Tak, dobry wieczór Państwu. Doktor Wojnowski, lekarz weterynarii. 50 lat w weterynarii, 20 w medycynie. Prowadziłem gabinet medycyny komplementarnej, zatrudniałem lekarzy, ale jak w 2006 roku poznałem aparat Quantec, to oszalałem. Kupiłem go, najpierw jeden, potem drugi, potem trzeci i zacząłem robić diagnostykę na odległość. Oczywiście uznano mnie za szarlatana, łącznie z moją rodziną, którzy po prostu nie mogli zrozumieć, jak to się dzieje. Ale jak Państwo dzisiaj wysłuchali tych wypowiedzi, to ciągle się pojawiały takie słowa jak skany, jak psychotronika, jak informacja i tak dalej, i tak dalej. I my dzięki Tesli, dzięki Einsteinowi myśmy poznali możliwości czytania ze zdjęcia cyfrowego. Zdjęcie cyfrowe to jest nic innego, tylko zbiór kwantów energii, które wrzucone do komputera jest opracowywane przez komputer i w Quantecu jest 100 tysięcy informacji i 21 działów tak zwanego ICD, także są i sprawy psychiczne, i fizyczne, chemiczne, wirusowe, grzybowe i tak dalej, i tak dalej. Także tony planet, chromozomy. No i dzisiaj rano na przykład robiłem taki skan pani, która skarży się na biegunkę, rozpoznanie celiakia, a ona ma po prostu gruźlicę jelit. I to słowo gruźlica, to ono powinno być często używane na akademiach medycznych, bo gruźlica jest podstawą większości chorób ludzi. I gruźlica to jelito wrażliwe, łuszczyca, EB i tak dalej, i tak dalej. Nawet zaćma to też jest forma gruźlicy. Proszę Państwa, no ja wyszedłem ze szpitala specjalnie, żeby tutaj przyjechać. Także jestem ledwo żywy, <clears throat> ale mam nadzieję, że dojdę do pokoju. No i chcę się skupić tylko na rzeczach, które są kluczowe dla medycyny informacyjnej, bo to słowo nie padło.
My zajmujemy się dzisiaj zbieraniem informacji z organizmu. W 2001 roku sprowadziłem do Polski doktora Jonasza, który założył tu szkołę. Jego uczennicą jest pani Gorol, którą tutaj też zaprosiłem do współpracy, bo obserwując starania pana Stanisława, jak on się tutaj, prawda, trochę miota z tym problemem, że nie ma lekarzy, no wymyśliłem temat, który właściwie każdego powinien interesować. Niepłodność. Mamy 1,5 miliona par niepłodnych w Polsce. Ja dzięki tej metodzie tele zrobiłem na przykład analizę takiej znanej pani, która 2 razy miała in vitro i teraz jest w trzeciej ciąży, 5-miesięcznej. Ale ta pani właściwie ona nie powinna rodzić, bo ona jest chora. I teraz dopóki my nie uzdrowimy tej chorej, ale to też rozciąga się na mężczyznę, bo wystarczy, że mężczyzna chorował na świnkę, miał stan zapalny jąder i ta świnka jest w jego jądrach, jako informacja. No i tutaj trzeba jednak wspomnieć o wielkim radomianinie, profesorze Sedlaku, który umarł w 1993 roku, jest pochowany w Radomiu. On się interesował właśnie informacją w organizmie. Powiedział tak, że jego nie interesuje wynik sekcji, bo to już jest za późno. Jego interesuje, jak się porozumiewają narządy między sobą. To, co pan Stanisław zrobił z tym bioelektroskanerem, wie pani, no nie każdego by przyszło, żeby wydać 50 tysięcy dolarów na urządzenie. Proszę państwa, urządzenie typu, prawda, pralki niedużej, które podłącza się elektrody na czoło, dłonie, stopy. Urządzenie przez 15 minut czyta i drukuje. I pokazuje, tego za mało, tego za dużo, takie zalecenia, nawet zalecenia akupunktury. To jest jedno urządzenie. No ten Quantec, o którym wspomniałem, to ja byłem pierwszy, który to kupił w Polsce. Kosztem kilkudziesięciu tysięcy złotych. Potem zwariowałem, wziąłem pożyczkę, kupiłem drugi, potem trzeci. No w każdym bądź razie szło wszystko jak burza. Do dzisiaj zdiagnozowałem 3000 osób. No i stwierdziłem w końcu, że my wszyscy mamy podobne obciążenia.
Nie ma żadnych nowych chorób, a starą chorobą jest gruźlica i syfilis, czyli kiła. Do tego rzeżączka i tak dalej. To nawiązuje do starej wiadomości o homeopatii, gdzie tam była psorinum i tak dalej. Także z tą gruźlicą to i syfilisem to się ciągnie od Dżingis Khana, który najechał Europę, prawda, i Polskę, a z drugiej strony chłopcy Kolumba przywieźli kiłę z Ameryki. I mamy komplet. I Ludwik Bawarski rozmawiał z drzewami, a to był po prostu kiła mózgowa. Lenin był chory na kiłę. No nasz niestety marszal P. też był chory na kiłę. A zaraził się u tej samej prostytutki, co Hitler w Wiedniu. Ale na tym chcę zakończyć historię. Natomiast to, co się dzisiaj dzieje, my diagnozujemy wszystko. Kury, indyki, bydło, konie, krowy, pola, stawy, ryby. Dzięki właśnie tej metodzie telediagnostyki. Mamy to wszystko w programie. Natomiast pomysł mój jest taki, żeby skupić tu pod dachem Liberty, skupić te metody wszystkie razem, żeby kilku diagnostów pracowało z chorymi i wyniki tych badań zostałyby przedstawione doktorowi Malinowskiemu, który no też nie do końca jeszcze zna, bo my to robimy spontanicznie od niedawna. To jest nasze drugie czy trzecie spotkanie i pan doktor Malinowski po naszych radach naznaczy ten właściwy moment Q, prawda, kiedy ma nastąpić ten złoty strzał i zajście w ciążę. Nie, w ciążę nie zajdzie kobieta, która ma mykoplazmy, borelię, gruźlicę, chlamydię i tak dalej, i tak dalej. Natomiast chcę powiedzieć tutaj jako lekarz weterynarii, że większość chorób ludzi pochodzi od zwierząt. Jeżeli ja na 3000 ludzi miałem 300 osób z wirusem wścieklizny, to co to znaczy? No to ludzie, którzy myli miski chorym psom, które były szczepione, bo tutaj też trzeba powiedzieć i oprzeć się o teorię pól torsyjnych, że wirus potrafi przejść ze szkła przez ścianki do środowiska. I nie ma się co dziwić, że pies szczepiony ma w ślinie ślady informacyjne wirusa wścieklizny, które przekazuje swoim ukochanym właścicielom.
No i tak, także ponieważ nie ma zdjęć, nie ma się czym pochwalić, to musicie mi uwierzyć na słowo. W każdym razie, jeżeli chodzi o ten system Quantec, to tam jest wszystko, i genetyka, i... Bo ja na przykład jak dostaję dziecko do badania, najmłodsza dziewczynka miała 3 dni, to musiałem zbadać rodzeństwo, rodziców i dziadków. I jej Down wyszedł w ojcu ojca, a matka matki miała schizofrenię. W związku z czym dopiero w tym dzieciaczku żeńskim, bo tam było 4 dzieci, pokazały się Down. Wystający języczek, łóżka klapnięte i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, to, że medycyna mówi, że nie ma znanych przyczyn chorób, to jest jedno wielkie kłamstwo. Im nie zależy na tym, żeby poznać przyczyny, bo by musieli uzdrowić. A co to znaczy pacjent uzdrowiony to pacjent stracony. Bo wy musicie zanieść te swoje kilkaset złotych do apteki. Do tego służy też ta recepta. To jest smycz, na której jesteśmy uwiązani do końca życia. I będziemy chodzili i kupowali te wszystkie leki. Nie chcę przedłużać, chcę polecić nasze usługi. Będziemy się na pewno rozwijali, bo jeszcze jednym z diagnostów jest pan Janas, który mieszka w Radomiu. On z kolei opanował sztukę firmy Imedis. Dzisiaj ma kilku pacjentów, nie mógł przyjść. Także pozostańmy z panią Gorą, która jest mikrobiologiem i specjalistką technologii KSD. Bo tu to, co pani laryngolog mówiła o stymulacji odporności. Proszę Państwa, słowo stymulacja jest słowem nieodpowiednim. Bo co to stymulować konia ciągnącego wóz pod górę? Jemu trzeba zdjąć z tego wozu. I my promujemy teorię KSD, kontrolowanej, sterowanej detoksykacji. I to jest dojście do odporności. I tym optymistycznym akcentem oddaję głos pani Gorol.